Wyjdź.
Witam w waszym horrorze. Będę zabijać. Jak widzicie, doprowadziłam Olę do krwi. Macie oglądać pomarańczkę.
Bo was zabiję. Chociaż jestem umarła. Aha. Żaden człowiek nie ucierpiał z tego filmiku. No, to żarty.
To były tylko żarty. Użyłem najtańszych farbek z Empika. Kuba! Kuba!
No. To był taki wstęp. Macie oglądać pomarańczkę występ.
Stójcie, pójdę po Kubie, bo on też jakoś ubudował.
Więc jest.
Nie, nie bój się.
Piszcie, że ja jestem straszna.
A więc tak, idzie Kuba. Są przebranki cacanki.
Kuba ma namalowane Kuba. Piszcie, która straszniejsza.
Oczywiście, że nikt.
Piszcie to was.
A ja zrobię wam to, co zrobiłam Oli. Olu, pokaż się.
Piszcie, która ładniejsza. Oglądajcie pomarańcze. Dawajcie like, piszcie komentarze, piszcie zadania, piszcie wyzwania, dawajcie subskrypcje, subskrybujcie.
A jak nie będziecie, a jak nie będziecie tego robić, to wam zrobię to.
Mówcie, która ładniejsza. Oho, się.
Strzeżcie się.
Na razie.